Cześć, witam Was na moim kanale. Dzisiaj będę grała w Bed Warsy i jako że jestem bardzo dużym prosem, to pokażę Wam tutorial, jak przejść Bed Wars, jak wygrać każdą arenę. Jestem na arenie domki dwa na dwa. Jest tutaj jakiś ziemniak, pewnie jakiś bambik, e, więc dam sobie z nim radę i rozklepię go normalnie w trzy sekundy. Cześć, no może być trochę lepszy niż myślałam, ale trudno. A więc tak, e, na początku naszej gry zawsze musimy uzbierać dwanaście golda po to, żeby się budować łóżko. To tam, łóżko to tam mniejsza sprawa, nie? Bo zawsze się każdy buduje. Więc tutaj y, zbieramy sobie dwanaście. Proszę bardzo, item shop, wełna, bo się buduje wełną, rzecz jasna, jakby ktoś jeszcze nie wiedział. I idziemy. Tutaj próbuję robić speed bridge'a. Hop, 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 hop. O Boże. Dobra, teraz możemy sobie, co on robi. To był oczywiście celowy trik, żeby zobaczyć, co teraz robi mój przeciwnik. Mój przeciwnik obudowuje łóżko i idzie się budować. Z tego, co widzę, nie umiem speed bridge'a, więc plus jest dla mnie. O kurczę, źle zrobiłam, ale dobra. Tutaj chowamy i idziemy dalej speed bridge'ować. Chyba że się dalej yy, wywalę się po prostu. Co dwie kratki się robi speed bridge, tak jest najbezpieczniej. Oczywiście tutaj diaksiki zawsze zostawiamy i się budujemy stąd. Jakby ktoś chciał wiedzieć, to serwer, na którym gram, to jest r g m c kropka p l. Bardzo polecam ten serwer. Okej, tutaj czekamy. Kurczę. Dobra, mamy dwa diaksy i oczywiście musimy kupić sobie generatory. Generatory są nam bardzo potrzebne, dlatego żeby mieć więcej kasy. A więcej kasy to większe możliwości. Kupujemy sobie mnożnik spawnera. E, musimy teraz zbudować jeszcze łóżko. Oczywiście kamieniem kresu, bo kto by obudowywał je wełną? Ten, tamten typ budował je wełną, więc szybko na niego polecę i myślę, że będzie już po sprawie. Chociaż nie wiem, T N T by mi się przydało. Akurat mam na T N T, jaki los mnie chyba lubi. Dobrze, to idziemy. O, dobudował się, widać, dobudował się, dobudował się. Zaraz, zaraz go rozklepiemy. Zaraz go rozklepiemy. Eee, ja już myślałam, że się buduje, ale nie buduje się. Eee, tutaj widzicie czerwony most. Eee, tutaj troszeczkę muszę teraz być uważna, bo mam itemy już. Jesteś tu, darmozjadzie? Nie ma go, okej. To idę na niego. Jestem gotowa go rozklepać. Um, ojojoj, troszeczkę już sobie tutaj obudował tego bedzika, ale my się nie poddajemy, damy radę. E, chyba gdzieś sobie poszedł, albo jest w swojej bazie, nie wiem. Jest chyba w swojej bazie, okej. <gasps> Boże, co ja zrobiłam? Dobra, T N T zmarnowane. E, to teraz będę musiała się go rozklepać.
Aha, fajnie go <laughs> rozklepałam, pół H P mu zostało. Um, ale jak mówiłem, jestem bardzo dużym prosem, więc akurat ja tutaj na wszystko tutaj zaradzę. Kupuję sobie znowu mieczyk, oczywiście bardzo dużo T N T, jednego fireballka. On już się spodziewa, że ja na niego idę, więc pewnie nie będzie zaskoczony. E, Bambik. Dobra, widzicie, co ja piszę. E, to jest typowy sposób gry, żeby, żeby udowodnić, e, że po prostu, że się lepiej gra od przeciwnika. Boże. Dobra, a więc tak, idziemy. On teraz tylko nie spadła. Mm. O, mamy tutaj emeraldziki, ale one mi nie są potrzebne. E, o, on tutaj idzie, oczywiście. Jeśli mnie rozklepie dziad. Rozklepie mnie dziad! Nie, rozklepie mnie dziad, rozklepie mnie dziad. Uciekamy. Kochani, ewakuacja. Ewakuacja, kochani. Co ja robię? <laughs> Nie wiem, co ja zrobiłam. Siema, to ja. Umarłeś. No pewnie ten typ mnie rozklepie w trzy sekundy, ale tutorial to tutorial, więc yy, mm, uczcie się od niego właśnie. Bo właśnie taki miał być plan, nie? Aha, super. Pewnie teraz mi jeszcze zwalisz T N T na łóżko, oczywiście. Oczywiście, albo na mnie teraz skoczysz, oczywiście, proszę, oczywiście, oczywiście. Dobra, no. Co? Aha, fireball jump, okej. Okay. Kupić musisz sobie T N T oczywiście, tak? Boże, to on, on umie strefy, nie, już po mnie. A więc tak, macie tutaj tutorial oczywiście, jak rozklepać kogoś w trzy sekundy. Właśnie ten gość wam wszystko powiedział. Em, I więc do widzenia. Życzę wam miłego filmu. Nie dam mu tej satysfakcji, że... Dobra, wygrał mnie. Więc do zobaczenia w kolejnym filmiku, w kolejnej rundzie na Bed Wars. Mam nadzieję, że wtedy wygram. Eee, I że po prostu będzie lepiej.